Ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, od litery do wiary, rzeczy dobrze pomyślane. Adwentowe rekolekcje w Winnicy w dwa tysiące dziewiętnastym roku prowadził ojciec Zbigniew Ptak, Paulin. Bardzo dobre rekolekcje. Szukaj w pobliżu tego filmu linku do tych rekolekcji, gorąco je polecam. Ojciec Zbigniew Ptak oprócz swojej działalności rekolekcyjnej, a może przede wszystkim oprócz działalności rekolekcyjnej, jest wydawcą. Wydawcą wielu książek, prowadzi swoje wydawnictwo, a w tym wydawnictwie prawdziwą perełką jest ta książka, którą mam tu przed sobą. Księga Jedności Narodu. Przygotowywana z myślą o stuleciu urodzin Jana Pawła drugiego, która, która to rocznica przypadnie w przyszłym roku. Wielka Księga Myśli, Sentencje i Aforyzmy świętego Jana Pawła drugiego. Cała księga zapakowana jest w takie pudełko. Książka imponująca, ciężka, gruba, cztery kilogramy. Zdobiona okładka, a w środku fragmenty przemówień, fragmenty homilii, fragmenty dokumentów papieskich. Są to wyjątki, myśli na poszczególne tematy. Celibat, choroba, ewangelizacja, mężczyzna, milczenie, miłosierdzie. Podaję oczywiście przykładowe hasła. W sumie dziewięć tysięcy sto jeden myśli papieskich. Oprócz spisu treści, który zawiera te hasła, pod którymi kryją się myśli Jana Pawła drugiego, jest nota bibliograficzna, czyli do każdej myśli, sentencji, do każdego cytatu dopisane jest źródło, skąd jest to wzięte. Ważne, kiedy chcemy to cytować. Oprócz noty bibliograficznej mamy też indeks do sentencji, bo no, są myśli, są sentencje papieskie, które niekoniecznie pasują tylko do jednego hasła. Mogą pasować do kilku haseł, więc jeżeli chcemy dokładnie poznać myśl papieża, papieża dotyczącą jakiegoś hasła, warto do tego indeksu sięgnąć.
To wydanie, które mam przed sobą, mimo że samo w sobie jest imponujące i potężne, jest najskromniejszą formą tej księgi. Są jeszcze wersje bardziej ozdobne. Jest też wersja, która jest absolutnym hitem, wersja jubilerska, która wygląda jak prawdziwa średniowieczna księga. To wszystko do nabycia w księgarni prowadzonej przez ojca Zbigniewa Ptaka. Zapraszam.